Ciekawe, że w, mamy w, takie styki. Z jednej strony w Gdyni szukaliśmy tekstu e, tramwaju. Nie ma ani jednego egzemplarza w bibliotekach e, tramwaju zwanego pożądaniem.
Mhm.
Z kolei na liście najbardziej oczekiwanych premier teatralnych tego sezonu jest właśnie tramwaj zwany pożądaniem, ale koprodukcja paryskiego Odeonu i Nowego Teatru Warlikowskiego, gdzie główne role grają Andrzej, Andrzej Chyra i Isabelle Huppert.
Mhm. Słyszałem o tej, tak, o tej, o tej, o tej propozycji, o tym pomyśle.
No może to jest przypadkowa zbieżność, prawda, że tak się akurat zdarzyło.
Mhm.
Znaczy to nie jest jakaś ramotka jednak ten tramwaj.
Wie pan, no i przypadkowa, i nieprzypadkowa, bo tak jak mówię, moim zdaniem problemy, które opisuje Williams, jak najbardziej odbijają się w dzisiejszej Polsce, tak, po tych pięćdziesięciu latach. E...
Czyli my jesteśmy gdzieś w tym momencie, być może, tak?
Myślę, że tak, że historia zatoczyła jakieś koło i, i, i to kółko teraz nas zawinęło w siebie, tak?
I przez to ten, ten tekst może być żywy, tak?
Tak mi się wydaje, tak. No nie przypadkiem też w momencie, kiedy Polska zaangażowała się w, w konflikt bliskowschodni, nagle wrócił Macbeth, prawda? Czyli relacje rodzinne, relacje małżeńskie na tle wojny. No tak się zdarza. Co pewien czas są sezony, w których coś nam eksploduje, jakiś tytuł. Być może tak jest teraz z Williamsem. No to tak równolegle w głowach paru osób pewnie powstaje pomysł ze względu na to, co dzieje się z, z Polską i co dzieje się z nami dzisiaj.
Tak, choć z drugiej strony, nie wiem, czy pan słyszał, kilka dni temu była promocji książki wydanej przez Roberta Biedronia, z Tango jest nastrojem. To jest taka historyjka, że dwa homoseksualne pingwiny w, adoptują trzeciego pingwina.
Już wiem, tak, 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 tak.
I jest to taki bardzo mocny głos w dyskusji na temat seksualności Polaków. Nie wiem, jak pan uważa, czy to jest o jeden krok za daleko, czy na dzisiaj wystarczy Williams?
Wie pan co, no, to jest zupełnie odmienna sprawa, bo tak jak mówię, dla mnie pożądanie tytułowe jest właściwie, właściwie to nie jest tematem tego, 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 tego tekstu. Tematem jest pragnienie. Pragnienie bycia sobą, pragnienie znalezienia własnej natury w kontekście ograniczeń rolą społeczną, ograniczeń bycia w byciu, znaczy ograniczeń przez bycie żoną, bycie mężem, bycie kobietą, bycie partnerem, bycie partnerką i tak dalej, tak? I, i, i to jest dla mnie jakąś tam osnową tego, tego naszego spektaklu i głównym wątkiem. Natomiast ja bym tutaj o, o seksualizmie w kontekście tego spektaklu nie mówił, bo wydaje mi się, że, że, że w teatrze bardzo trudno o tej sferze opowiadać.
Myślę, że zawęża to grono odbiorców zazwyczaj, tak? W momencie, kiedy no był na przykład taki trend w tej homoseksualnej części e, polskich twórców teatralnych, tak? Do opowiedzenia o tym. E, I powiem szczerze, że na niektórych tych spektaklów czułem się wyobcowany i, i miałem wrażenie, że opowiada mi się o czymś, co mnie w żaden sposób nie dotyka. W związku z tym, no jest to kłopot, tak? Jest to problem.
Nie no tak, no też no szkoda, że tak mało Pasoliniego na przykład jest w ogóle w...
No teraz jest znowu powrót Pasoliniego, prawda?
No tak, ale no...
To się odczuwa. Także no, pewnie, pewnie w kimś zaistnieje potrzeba opowiedzenia tego, stworzenia, stworzenia takiego wątku. Ja tym tekstem o tym absolutnie nie opowiadam.
Czyli spokojnie.
Tak, spokojnie, tak, można przyjść z w miarę młodymi dziećmi i, i rodzinnie to, ten spektakl obejrzeć, zastanawiając się nad tym.
Ale nie będzie to kino familijne,
Kino familijne na pewno nie, w ogóle nie kino pewnie.
ale będzie trochę fragmentów filmowych.
Tak, tak, spektakl otwieramy i zamykamy projekcją filmową zrealizowaną przez absolwenta Wydziału Operatorskiego Łódzkiej Filmówki, Juliana Kernbacha, bardzo zdolną osobę. Natomiast rodzinnie, znaczy ja mówię o tym, że, że warto wspólnie, będąc partnerem, partnerką, mężem, żoną na widowni, zastanowić się nad tym, co nam doskwiera w pełnieniu tych ról społecznych. I na ile chcemy je pełnić, na ile jesteśmy do nich zmuszeni w dzisiejszych czasach, na ile zazdrościmy tym, którzy są indywidualistami, szukającymi własnej drogi, a indywidualiści pewnie będą się zastanawiali, dlaczego im się nie udało związać z kimś blisko. Ja odczuwam taki kryzys w tej chwili społeczny i o tym chcę opowiadać.
<clears throat> Gdyby w, miał pan kilkadziesiąt znaków i mógł wysłać jednego es em esa na temat tego w spektaklu, jak on by brzmiał?
No na pewno tam zacząłbym od takiego serduszka pikającego, bo to spektakl emocjonalnie gorący, a później pewnie napisałbym sprawdź, jakie masz niespełnione pragnienia.